Pamiętam ustawę i aferę Rywina. I tam jedną taką wrzutkę lub czasopisma.
<laughs> Tak. No, no, tak.
Ej, oto była powołana komisja śledcza.
Tak.
Rząd upadł w konsekwencji.
Tak.
Zbigniew Zero wypłynął na tej komisji, Leszek Miller i tak dalej, i tak dalej, towarzystwo.
Tak. Tak. No. Co poszło nie tak?
I wiesz, wtedy to było dla wszystkich szokiem, tak?
<laughs> No. No.
To ile to było? 20 lat temu.
Znaczy, drogi Arturze, a zwróć uwagę na historię taką, ja nie mówię 20 lat temu, że nie wiem, 4, 5 lat temu gość stracił wszystkie stanowiska, został wyklęty społecznie, bo nie zgłosił zegarka w oświadczeniu majątkowym. Nie?
Tak.
3 lata później drugi gość sprzedał za 1/10 ceny Lotos <laughs> Węgrom i jakby już nikogo to nie obchodziło, nie? Więc no rozumiesz, i idziemy w kierunku takiej znieczulicy i to jest celowe zagranie moim zdaniem, czyli to jest, słuchaj, naginanie zasad do granic możliwości, żeby wszyscy już, żeby tego tyle było, żeby wszyscy mieli to w nosie.